Witam Was w dzisiejszym odcinku. A dzisiejszy odcinek o czym? No, moi drodzy, już niedługo czas powitać pisklaki. Czyli tak naprawdę 18-19 dzień. Co robimy? Dosyć istotne, ważne elementy się w tym momencie dzieją w rozwoju kurczaka, ale co my powinniśmy zrobić i jak to powinno wyglądać, to się dowiecie za chwilę. Przyszedł czas najważniejszy, czyli 18-19 dzień. Czas przełożenia jajek do koszyków. Ja, jeżeli chodzi o inkubator, pisałem przed chwilą ze sobą o takim inkubatorze. Chodzi o Cimuka, czyli BioExa, mam takie koszyczki. Świetna sprawa. Dzisiaj przygotowałem tylko jedną na ewentualne odpady. Mam nadzieję, że ich nie będzie. Ja robiłem prześwietlenie ostatnie 7 dnia, więc zobaczymy, co będzie. Ja oczywiście korzystam z mojej ściągi, bo ja zwykle z tych parametrów zapominam. Najważniejszy i najistotniejszy element. Podnosimy ciśnienie, wilgotność do 70% i tu obniżamy temperaturę do 37,2. Jeżeli chodzi o inkubator, jest to przepraszam, BioExa. Ta temperatura jest bardzo fajna, żeby to zrobić. Istotne. Ja tak przerywam, bo tam coś chyba piszczy. Zobaczymy przy prześwietleniu. Jest bardzo istotne, że on tą temperaturę fajnie obniża. Troszkę niższa temperatura też pomaga w zachowaniu wilgotności. A dlaczego się tą wilgotność podnosi? Dlatego, żeby kurczakom ułatwić przerwanie błony, która się znajduje w jajku. Często przy świeżych jajkach, jak gotujecie, ciężko się obiera, to właśnie ze względu na tą błonę. Czy możecie zobaczyć na TikToku różne filmy, jak obierają skorupkę, jest taka błonka, to właśnie o tą błonkę chodzi. Kurczak musi się jej pozbyć. Ale tak jak wspominałem na początku, w tej czasie dzieje się jeden z najważniejszych procesów. Kurczak przebija się do komory powietrza. W komorze powietrza większość kurczaków w momencie, gdy przekładamy już do koszyków, powinny mieć głowę przebitą do komory powietrza albo się zbliżać do niego. Kurczak jest zdecydowanie duży, jest ciemniejsza strona. Obumarcie wygląda podobnie, moi drodzy, pojawia się tak zwany czarny krąg, czarna obręcz. To jest znak, że oczywiście kurczak nie żyje i co najważniejsze, no nie ma ruchu. W tej dobie ten ruch jest bardzo wyczuwalny. I jak to zrobimy?
Kurczak się przebija i zaczyna robić dziurkę. Gdy robi dziurkę, co robi? Następuje proces rozwoju płuc. Bardzo istotny proces, dlatego nie bez powodu w tym momencie nie pomagamy przy wykluciu się takiego kurczaka. Dlaczego? Ponieważ w tym momencie, tak jak mówiłem, rozwijają się płuca, następuje wymiana powietrza między powietrzem, jakby tlenem znajdującym się w jajku, a powietrzem zewnętrznym. Przez takie coś możemy doprowadzić do tego, że zaburzymy ten proces. Ogólnie od nabicia mogą minąć nawet 2 doby, zanim kurczak się uwolni. Silniejsze kurczaki zazwyczaj robią to po 2-3 godzinach, ale te mniej słabsze jest to nawet proces 12 godzin. Dopiero po 2 dobach powinniśmy się zdecydować na jakąkolwiek pomoc. Tylko tą pomoc też powinniśmy wykonać odpowiednio. Możemy też zauważyć, jaki problem tkwi w tym, że kurczak dalej na przykład nie chce wyjść. Pierwsze co? Błonka jest zdecydowanie sucha. Sam kurczak bardzo szybko wysycha. Jest to powód, że wilgotność jest zbyt niska. Tylko pamiętajcie, przy zbyt wysokiej wilgotności kurczaka możemy, jeżeli on sam się jeszcze nie przebije, możemy również utopić. Więc to są dostatne elementy, dlatego tak jak dzisiaj pisałem z jedną rozmową, inkubator powinien się przebywać, tak jak mówiłem, w temperaturze około 21 stopni. W tych typowych plastikowych inkubatorach albo możecie stworzyć opakowanie jakby z kartonu, czy ze styropianu, czy obkrywać kocem. Sam sprawdzam tę metodę, jest 2 razy lepsza wylęgalność, albo po prostu ochronić go. Przecież nie trzymajmy termometra, inkubatora w temperaturze niższej. Co tu się tak hałasuje? No i oczywiście od 18, 19 doby wyłączamy obracanie się jajek. U mnie to jest bardzo prosty sposób. I czekamy. Czekamy. Dobrze słyszę. Kurczaki już piszczą i nie wiem, czy coś mi się tam nie wybiło. Zdecydowanie tu jakiś kurczak piszczy. Ja nawet nie wiem, czy tu... Bo to jest bardzo głośny dźwięk. Piszczenie. O co chodzi w piszczeniu w inkubatorze? Jest to bardzo ważne. Kurczaki się komunikują między sobą i jednym słowem mówią: kolego, wyłaź szybciej. Im więcej dźwięków, więcej komunikacji, te kurczaki zdecydowanie lepiej wychodzą. Komunikują się między sobą. Jeżeli zauważyłem, jeżeli chodzi o ten inkubator, ja jeszcze przymknę, bo jeszcze tego nie będę robił. Jeżeli chodzi o ten inkubator, tu wylęgi są bardzo systematyczne. W ciągu, przypuśćmy, od nakłucia się większości jajek, w ciągu 4-5 godzin pojawiają się większość kurcząt. Zazwyczaj kurczęta po dobie od tego, co tak zaczął wyszedł, Już mają delikatny problem z tym, żeby z tego inkubatora wyjść. Więc pamiętajcie, wilgotność, podstawa, temperatura, druga sprawa. I co najważniejsze, moi drodzy, cierpliwość. Starajmy się w tym momencie do inkubatora już nie zaglądać. Ja zazwyczaj zaglądam tam dopiero 21 dnia. Dlaczego? Bo robimy niepotrzebne wietrzenie, jakby to powiedzieć, magazynu i całego inkubatora. Co chwilę robimy wahania wilgotności oraz temperatury. Powinniśmy tego uniknąć. To jest naprawdę ciężki proces dla kurczaka. On musi się stamtąd wydostać i nie zaburzajmy mu tego. Tu musimy się uzbroić w cierpliwość. Ja mam ten plus, że mam okienko, wy w plastikach też to widzicie. I możemy zobaczyć, czy coś się pojawia, ale starajmy się być naprawdę, naprawdę cierpliwi. Ja się biorę do roboty i widzimy się na podsumowaniu. Mam nadzieję, że tak źle nie będzie. Trzymajcie kciuki. To czas na podsumowanie. 4 jajka kochinów, te podejrzewałem, a tu niestety obumarłe mamy kwiatki. Nieźle, dalej tych jajek jest dużo. Bardzo dużo. Więc cieszę się przeokropnie. A ten pisk, co moi drodzy słyszeliście, to nie był bez powodu. Państwo, jak ja to mówię, państwo kochinki chcą wyjść. Tu mamy na dole kochiny, tu mamy kwiaty i brahmy. Więc może mówię ogólnikowo, że to chodzi mi o kochinki. Ale jest już jeden kurczak z dzióbkiem na wierzchu. 3 jajka już są przebite, większość jajek jest w komorze powietrza, więc po prostu rewelacja. Czekamy na efekt. Ja ich już zostawiam. Ze względu na to, że coś tu się dzieje, ja tu będę musiał zajrzeć jednak 20 dnia i zobaczyć, jak to będzie wyglądać, ale to tak właśnie na tą chwilę wygląda. Temperatura wzrasta, trzeba dolać wodę, bo tej wody przy 70% dosyć dużo idzie. Ja zamykam nasze dzieci i, moi drodzy, czekamy na efekt końcowy, który utrzymamy. Podsumowując, 70% wilgotności, temperatura 37, 30,7, albo możecie zmniejszyć do 37,2, nic się takiego nie stanie, więc śmiało, tylko przy inkubatorach, które wskazują prawidłową naprawdę temperaturę. Jeżeli tak nie macie, to tego nie róbcie. Nie skrobiemy, nie pomagamy jak nie potrafimy, pomagamy tylko i wyłącznie. Jeżeli w przypadku tego, że będziecie mieli za suchą wilgotność, możecie delikatnie spryskać taką błonkę takiego kurczaka i to mu coś pomoże, ale nic więcej. On sam wyjdzie. Tu natura działa cuda, jak to się mówi, i niestety ma na to wpływ. Słabsze ogniwo przegrywa. Hashtag finał. I czekam na efekt.